Do wspólnej zabawy członkowie wspólnoty zaprosili uczniów szkół podstawowych z Piaskowej Góry i przedszkoli. Na uczestników zabawy czekało wiele atrakcji.
W planie mamy gry i zabawy, mamy tutaj firmę, która, nam, e, która będzie bawiła dzieci. Konkurs e, o smerfach, od czternastej godzinie e, mecz piłki nożnej, pięt-, e, szkoła numer piętnaście e, przeciwko szkole numer trzydzieści siedem. Rozdanie, rozdanie, rozdanie nagród i wszy-, no, świetna zabawa jednym słowem.
Na uczestników gier i konkursów czekały atrakcyjne nagrody w postaci sprzętu sportowego i słodyczy, które przyjechały aż z Wysp Owczych.
Jest zabawnie, jest, jest dużo konkursów, e, można pomalować e, twarze, no jest dużo atrakcji.
Organizatorzy festynu zadbali o atrakcje dostosowane do różnych grup wiekowych uczestników. Były dmuchańce, ogromne puzzle, wielka tarcza do darta, bańki mydlane i wspólna zabawa przy muzyce.
Ale tanecznym krokiem, nie jak krasnoludki, słuchajcie, do pracy, hej ho, do pracy by się szło, tylko tańczymy. Szybko, wskakuj, tu masz plecy, o. Wszyscy mają plecy? Wszyscy powinni mieć? Wszyscy powinni mieć plecy. Misiek, a ty teraz do nas dołączasz do zabawy? Tak? Z kim będziesz w parze? No to dobra, chłopaki, to ty tu kłócaj tu, o.